Dźwięk, obraz, napisy to dla operatora jest święta rzecz. A po drugie, jak między seansami, jak bileterzy, żeby pilnować, żeby przyszli perfumami, wypsikali, żeby jak drugi seans się zaczyna, żeby był fajny zapach.
Jesteśmy już w trzecim średzkim kinie. Poprzednie kino nazywało się,
CARMEN, a jeszcze wcześniejsze Czyn.
znaczy się Czyn, czyli tak, najpierw kino Czyn na ulicy Kolejowej, obecnie baza Polbusu, tak, czy tam PKS-u, prawda?
20. Tak, PKS.
Później na ulicy Żwirki i Wigury kino CARMEN. I kiedy to już wszystko padało i była po tej transformacji, akurat tu jak jesteśmy we trójkę, Wiktor Kalita, pan Ireneusz i moja skromna osoba, zaproponowaliśmy pani dyrektor Elżbiecie Sołtys, czy ona zgadza się, żeby kino było w Domu Kultury. A ona wtedy powiedziała: panowie, 2 tygodnie po remoncie, <laughs> a wy chcecie to wszystko.
Tak, 2 tygodnie. I dla kogo wam to kino? Mówi, kto to będzie przychodził?
No i jednak żeśmy przekonali, kino kwitnie, no ale to jest stan dzisiejszy. Może powiemy, może ja bym się skoncentrował na tym, ponieważ te kino jest znane, większość pamięta kino CARMEN, natomiast
Czyn.
kino Czyn mało kto wie, jak wyglądało. Jesteśmy na ulicy Kolejowej. Przed 1945 roku była to ulica z Bahnhofstrasse. Przed dawną gospodą pod Żółtym Lwem, a później Było tu kino Czyn.
Tutaj stoimy przed samym wejściem do kabiny operatorskiej. Na dole, na same pierwsze te drzwi. Tu na ścianie tej, proszę bardzo, tu na tej ścianie widać jeszcze okienko, które było, które doprowadzała powietrze, czyli to była wentylacja taka do kabiny, która znajdowała się na dole.
Może przejdziemy?
No cóż, tu nie możemy wejść. Na samym parterze była podmurówka jakieś 1,5 metra, gdzie stały projektory. I muszę zaznaczyć, że była to bardzo zimna kabina, ponieważ nie było żadnego ogrzewania, tylko elektryczne. Natomiast jeśli chodzi tam dalej, te następne drzwi, co widać, metr dalej były drzwi wyjściowe z kina, które ludzie wychodzili z seansu, natomiast dalej, jak ten budynek się kończy, był budynek mieszkalny i tam była poczekalnia, kasa biletowa, druga poczekalnia, bufet i ludzie, którzy sobie wchodzili na salę, mogli rozebrać się, spokojnie spędzić oczekiwania.
A co w tym bufecie można było w tym czasie zjeść czy napić się?
Nie, nie, zjeść nie, natomiast ciastka, cukierki, piwo i inne rzeczy, to co było możliwe.
Aha. Czyli piwo można było.
Można było dostać orężady, wszystkie inne rzeczy.
Tak.
Także ten. Natomiast te okna, które widać, to okna są z balkonu. Na balkoniku mieściło się tam 60 do 70 foteli, że najwięcej to tam młodzież lubiła sobie chodzić, no w narzeczeństwie, jak to bywa, nikt nie widzi, nikt nie podgląda.
A taka galeryjka, tak? Taki balkon.
Galeryk, tak, jest balkonik, bardzo ładny, trzy rzędy były takie krzesełki, oczywiście krzesełka były twarde, ale jak na te czasy to było wszystko w porządku.
A na dole ile było miejsc?
170, to było 170 miejsc, scena była, czyli nie wiem co tam za Niemców było, ale była scena i na tej scenie był ekran usytuowiony. No, poza tym no to był budynek mieszkalny, tak jak mówię, piękne zaplecze, drzewa, o ten orzech, kasztan, tak samo jak i tu z przodu, co jesteśmy, to było dużo drzew nasadzonych tutaj. Tu było kino Czyn, było do 56 roku.
Carmen. A jakie filmy były? Jaki film pan pamięta pierwszy?
Ja to pamiętam Pieśń Tajgi albo Czwarty Peryskop, tak mi Pieśń Tajgi.
Pieśń Tajgi, no to jest dobry tytuł. A ten czwarty peryskop?
Czwarty Peryskop to był poświęcony marynarzom.
Łódź podwodna.
Ale z marynarzom
Rosyjskim, sowieckim, tak.
sowieckim. A żołnierze sowieccy też przychodzili do kina?
Też przychodzili, tak, bardzo, bardzo, tak, bardzo często oni przychodzili, tu stacjonowali na Wrocławskiej, gdzie teraz jest naprzeciw liceum, czy tam Inko, tak?
Bo to jeszcze wtedy żołnierze sowieccy stacjonowali w Środzie. Inko. Inko, tak.
I oni bardzo często do nas przychodzili, po 80, po 90 ludzi.
Soldatów.
Tak, tak, i bardzo lubili te filmy, no bo to w ich wersji, myśmy mieli napisy, prawda, to im nie przeszkadzało.
Tak. Teraz jesteśmy przed kinem Carmen. Jak to wyglądało? Którędy pan wchodził? Gdzie było pana stanowisko pracy?
No, wejście do kabiny było tutaj tędy, właśnie tymi drzwiami, co jest. Kabina się mieściła na pierwszym piętrze, także oddzielona od wejścia, od styku widzów. Ani z poczekalni nie było można wejść, tylko jedynie z frontu kina, bo takie przepisy były, że należy oddzielić całkowicie. I placyk, tu, który przedtem był posadzony, były ładne drzewka, orzechy itd.
Dalej były parę metrów stąd, przy końcu tego budynku, były drzwi wyjściowe, którędy widzowie wychodzili z kina i kierując się tu do miasta, prawda? Tutaj były zamieszczane gabloty z reklamami. Na początku lat 60. ojciec mój malował te różnego rodzaju plakaty reklamujące filmy, bo jeszcze...
Tak, bo to jeszcze był cały terminarz na cały miesiąc, to było pięknie wypisane, nie było oryginalnych afiszy, a jak były, to tylko znikome, a nie każdy miał dar piękny do malowania, jak tato.
No, dziękuję. Tu było wejście do... Główne wejście do kina. Ja pamiętam, że były tutaj, te drzwi były przeszklone i jak był jakiś no, wyjątkowo dobry film, to szyby leciały.
Tak, a przeważnie jeśli to był Winnetou lub inne filmy przygodowe, no to wiadomo, że zawsze musieliśmy prosić szklarza na następny dzień, żeby to od razu zrobił.
No i przypuszczam, że i stolarza tak samo. Obecnie jest tu ściana, kiedyś były to drugie drzwi, za tymi drzwiami z 2 metry dalej była kasa, prawda? Z małym okienkiem. No i tu trzeba powiedzieć sobie, że tą panią kasjerką przez długie lata była pani.
Adamczykowa, pani Adamczyk Stanisława, która już niestety nie ma jej wśród nas.
A kierownikiem kina był?
Zdzisław Ptaszyński, który do tej pory trzyma się dobrze.
I życzymy panu Zdzichowi dużo, dużo zdrowia. Tu była następna gablota na różnego, bo tak, tutaj były, powiedzmy sobie, gablota na filmy, które będą, prawda, bo to było jakoś było tak podział.
Tak, następny program, a tam bieżące
Następny program, prawda? Tam były bieżące, tu było z tego. Teraz przechodzimy do tego miejsca, którędy ludzie wychodzili.
wychodzili.
Wychodzili, tam były drzwi wyjściowe i ludzie po seansie, ja pamiętam tak, powiedzmy sobie, te parę minut przy zakończeniu seansu były drzwi pani bileterki, jak pani Drozd, pani Michalska,
Michalska, pani Drozdowa. Tak, pani Michalska Luba, pani Helena Drozdowa. Także oni tu górowali, rządzili na dole. Tak.
prawda?
Natomiast tutaj, tak jak jesteśmy, jeśli Państwo pamiętacie, tu były posadzone cały rząd sosny. Tu były posadzone, ponieważ Niemcy to za okresu niemieckiego, oni to po prostu, jak to było kino, chroniło, żeby nie było zakłóceń, żeby było jak najciszej na sali.
Bo jak pamiętam, jak ktoś mi tam w zamierzchłych czasach mówił, że nazwa miała być typowo słowiańska.
Kino
No i stanęło, że będzie Carmen.
Tak, tak, tak.
<laughs> Także.
Było to rozpisane wśród publiczności i ta nazwa się przyjęła jako z opery Bizeta Carmen na to.
Tak. To tak samo jak jeżeli chodzi o te kino, w którym jesteśmy. Bo pierwotna wersja to miało być kino Klaps, a został Kadr.
Klaps. Później kolejki to były do samej piekarni, jeśli pamiętacie, gdzie piekarnia była, na rogu to była tak, takie były kolejki.
Tak. Czyli do samej krzyżówki Legnicka, Żwirki Wigury, prawda?
Do samej, tak, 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 tak.
To jest dobre kilkadziesiąt metrów.
No i mimo, że sala była 243 miejsca i 3 seanse dziennie i to było wszystko bite, no ze względu na to, że i cena biletów to była w ten czas 6 zł, 5 zł, więc to nie były jakieś wygórowane ceny biletów.
Tak. Tak, ale to były filmy wtedy, bo to były
Tak. Okres jeszcze, tak,
panorama, prawda? Panoramiczne wtedy i kolorowe, prawda?
i kolorowe, i jak jeszcze wspomnę nawet słynnych Krzyżaków Forda, no to przecież 3 tygodnie w mieście Środzie Śląskiej grać, no to znaczy, że frekwencja była, ale to były 3 tygodnie, 75 seansów, to jak dziś w metrykę mogę zajrzeć, <clears throat> Środa dała.
Tak. Tak. 3 tygodnie.
Ale uczestnicy to byli PGR i wszystkie miejscowości koło Środy Śląskiej.
A z takich filmów, które pan pamięta, tych takich zachodnich, no bo myśmy to łaknęli, prawda, tego zachodu, to jaki film najbardziej jakby utkwił?
Tak. No to było dużo.
Te hollywoodzkie takie.
Czy hollywoodzkie, czy francuskie, jak Pustelnia Parameńska, jak Pan Pan Tulipan. To przecież to były, tak, to były kasowe filmy.
Aha, rozumiem. Z Gerardem Philippem. Mhm, mhm. Przeminęło z wiatrem?
A Przeminęło z wiatrem to była, tak.
Bo z wiatrem to dopiero było, prawda? No to były sztany.
To były filmy, których się kilka razy powtarzało, bo jednak i nawet niedawno tu w naszym Domu Kultury powtórzyliśmy to, Przeminęło.
Mhm. Akurat my jesteśmy szczęściarzami, ponieważ z kina Carmen wzięliśmy sobie na pamiątkę parę fantów, tak? Ja wziąłem sobie takie przezrocze, które przed rozpoczęciem seansu zawsze było wkrótce na ekranie kina, tak?
Na ekranie, tak.
I akurat te przezrocze mam w domu, trzymam na pamiątkę, ponieważ kina Carmen nie ma, a te przezrocze na szybce, w ramce jest z tego.
Ramki są. Tak. To była właśnie zawsze reklama przed filmami.
Tak, tak.
5 minut przed seansem światło się przygaszało i się rzucało tą reklamę, filmy, tytuły filmów, nie śmiecić, nie ten, zdjąć okrycia z głowy, <laughs> prawda, żeby pani z kapeluszem gdzieś tam jakimś wysokim nie była.
Tak. I... Aha. Aha. A później była kronika filmowa.
Także, a potem ta Polska Kronika Filmowa, po kronice robiło się minutową przerwę i dodatek, i do tego film.
Polska kronika filmowa. Mhm, mhm.
No gdzie teraz możemy żałować, ani dodatku nie ma, ani kroniki nie ma, sam podstawowy film.
No i ludzie przychodzili z cukierkami.
A tak.
Bo to był taki, wiesz, żeby to, tylko że to szeleszczało trochę.
Szeleszczało.
<laughs> Fajna sprawa, że to kino dalej egzystuje w Środzie, bo po pierwsze edukuje się młodzież, prawda? I to można powiedzieć sobie bardzo młodą młodzież, prawda? Bo przychodzą tu i przedszkolaki, tak, poranki pan wyświetla, prawda?
Tak, i z Bolkiem, Lolkiem i rozmaite bajki, jakie tylko są, robimy dla przedszkolaków.
Czyli pokolenie tych kinomaniaków rośnie, wychowujemy.
I rośnie, i co jest ważne, że bynajmniej ta satysfakcja z tych maluchów, jak oni wychodzą, patrzą w okienka do operatora i kiwają, i brawo biją.
Aha.
Jest to jakaś taka Nawiązanie tego kontaktu i można powiedzieć podziękowanie za tą pracę, że obejrzeli sobie spokojnie ten film.
Zgadza się. Zgadza się. Chociaż kinooperatora nie widać.
Nie widać, no niestety.
Ale schodzi na dół do foyer.
No tak, nieraz zajrzeć, zobaczyć, jak to za dawnych przyzwyczajeń.
<laughs> Kiedyś miałem okazję być jako bardzo młody człowiek w kinie CARMEN w pomieszczeniu kinooperatora i byłem zaskoczony wyjątkową czystością. I muszę powiedzieć, że teraz jak się wchodzi do pana, to tam jest no, wzorowy porządek i rzadko się tak zdarza, żeby, no powiedzmy sobie, żeby niektórzy tak mieli w domu.
O, no, to jest to właśnie jest ta nauka od starych operatorów, że w kabinie nie należy palić.
<laughs>
W kabinie należy chodzić w papciach. W kabinie należy utrzymać czystość, bo jak będzie kurz, będzie brud, osiada to na taśmie.
Zgadza się.
Przechodzi taśma w projektorze, może rysować. Przewijanie filmu, ten kurz zatrzyma się na raptownie taśmy, rysuje. Więc to musi być wszystko utrzymane.
Czy jest ktoś, który byłby chętny nauczyć się tego zawodu?
No mam teraz, po prostu jest taki ten pan, który tu jest na poczekalni, bilety sprzedaje i on dodatkowo mnie tam wpada, on nie ma dużo czasu, żeby u mnie poświęcić, a szkoda, bo więcej zajmuje się tutaj sprzedażą biletów, nie reklamy robienia itd.
Tak, tak.
Ale jest. W tej chwili jest, bo wiadomo, że lata lecą, kino musi być dalej.